Hejka kochani, witajcie na moim kanale. Ja jestem Gabi i mam dzisiaj gościa. Jest ze mną Klaudia Kitka, moja bestie, po prostu najlepszy kompan do nagrywania głupich filmików. I dzisiaj razem z Kitką wprowadzę ją i też Was w świat Florence by Mills. Nie wiem, czy wiecie, ale ja od 2020 roku na moim TikToku mam zakładkę Florence by Mills, gdzie testuję wszystkie nowości, wszystko, co wychodzi od Florence, nawet kawę, ubrania, kosmetyki. Uważam osobiście, że jestem ekspertem tej marki. I żeby to udowodnić, muszę Ci coś pokazać, bo mam tutaj ze sobą wszystkie kosmetyki Florence by Mills, jakie testowałam od 4 lat. I to jest istna kapsuła czasu. Zapytam Cię, Kitka, czy w ogóle wiesz coś o marce? Cokolwiek.
Wiem, że jest droga i dla młodych ter niby dobra, tak coś mi się o uszy obiło.
I bardzo się cieszę, że akurat Ciebie mam w tym odcinku, ponieważ z tego co wiem, masz problem z trądzikiem.
Tak, i mam bardzo wymagającą cerę, suchą. Obecnie to już w ogóle jest bardzo sucha, także zobaczymy, czy ta marka sobie poradzi i czy spełni moje oczekiwania.
No właśnie, bo nastolatki, bardzo często, bardzo często nastolatki właśnie z hormonami mają problematyczną cerę. Ja nie mam problematyczną cerę, nie jestem też nastolatką, nie to co ty, 24-letnia nastolatka, ale powiem Ci, że zdarzało się, że niektóre kosmetyki mnie uczuliły.
Ja jestem. Nie no to super, patrząc na to, jak ja mam problem z cerą, jak się trzęsę nad tą cerą, no to super, testujemy.
No myślę, że testy będą fajne i mam tutaj ze sobą parę zestawów. W Douglasie są teraz boksy świąteczne Florence by Mills i znalazłam tylko 3. Nie wiem, czy było ich więcej. I mam tutaj wszystkie te boksy ze sobą. Najpierw pokażę je tutaj naszym widzom. Tadam! I myślę, że zaczniemy od jednego z tych boksów. Ty wybierz, który.
Może po środku.
Po środku. No dobrze.
O, krem pod oczy, to fajnie.
Krem pod oczy i płatki pod oczy.
Uuu, dobra.
Zestaw kosztuje bez promocji 99 zł i to był najtańszy zestaw. Z racji tego, że tu jest jedna porcja płatków, to zrobimy tak, że nałożymy sobie po jednym.
Po jednym
Możesz otworzyć jako mój gość. W ogóle nie wiem, czy wiesz, ale ja byłam kiedyś na spotkaniu Millie Bobby Brown i myślę sobie, co ma wspólnego Millie Bobby Brown z Florence. Nie wiem, czy wiesz, ale to jest marka Millie Bobby Brown, tej aktorki Stranger Things. Wiedziałaś o tym?
Nie wiem, ty mi się w ogóle kojarzysz z marką Florence i zawsze jak coś widziałam na TikToku z Florence...
To ja. Wiesz, że byłam na spotkaniu z Florence w związku z premierą jej perfum?
Chyba tak, kojarzy mi się jakiś TikTok, no.
No. I mamy tutaj, kochani, rozświetlający krem pod oczy i płatki pod oczy. No dobra, to najpierw sprawdzimy płatki pod oczy. I powiem Wam, jako ekspert, tutaj już moją opinię ekspercką, że jeżeli kupujecie je pojedynczo, to one są mega mocno nasączone. A jak je kupujecie w dużym opakowaniu, to również są mocno nasączone. Ale raz mi się zdarzyło, że kupiłam i były prawie że suche.
Ej, test smrodku pachną jak takie mega tanie, za 3 złote, no.
Tak, pokaż, test smrodku.
Dla mnie pachną mega tanio. Ja bym powiedziała, że to są takie zwykłe, takie, no.
Z Isany, nie? Takie zwykłe z Isany. A teraz zobacz, ile to jest plastiku. Jeden, drugi i tam w środku, nie? Mega dużo. No dobra, poczęstuj się. To są te suche, wiesz? Te są suche.
Suche, no.
Czekaj, dobra.
Będzie widać, czy nas uczuliło, czy nie.
No jak mnie uczuli.
To dostanę kopa?
Tak.
Teraz sprawdzimy krem i jeżeli chodzi o krem, to tutaj mamy duże opakowanie, więc myślę, że może się to trochę opłacać, bo teraz w Douglasie to jest w promocji z okazji Black Friday. Nie wiem, czy jak wy to oglądacie, to to jest w promocji.
Ja mam jeden taki bardzo dobry krem pod oczy, więc jest konkurencja.
Okej.
Taki dość drogi, za 200, więc oczekuję tutaj.
Daję palucha. No ten jest troszkę tańszy i powiem Ci, tego nigdy nie testowałam.
Zaraz się okaże pusty.
2 godziny później. Ej, bez jaj, jak to jest puste? Ej, jak on jest pusty...
Nie no, ciężkie. Co jest?
Ej, w ogóle, ale fail, niemożliwe.
Nie, naprawdę, to musi być albo zepsute, albo puste.
Nie, nie, ale to jest niemożliwe.
Ale trist.
<laughs> O kurczę. Ej, wyobraź sobie, że ktoś to kupuje i nie, ja, wiesz, się podała?
Nie, ja już bym się poddała. No.
Ja walczyłam do końca. No dobra, weź sobie tutaj małego dziaba.
Ja zawsze wszystko wącham.
Ja też. Nie pachnie.
Nie pachnie, no.
A ja Ci powiem jako ekspert, że kosmetyki Florence by Mills potrafią strasznie mocno pachnieć. Przynajmniej 4 lata temu miały bardzo intensywny zapach i były bardzo mocno perfumowane. Wiesz, czym pachniały? Różańcem. Przysięgam, to był zapach różańca, jak kanapka Sanah.
No, wiedziałam, że z czymś mi się to kojarzy.
No, jak kanapka Sanah, naprawdę. I wszystko tak tym różańcem, nie? Przepraszam, nie dałam lusterka, nakładaliśmy na ślepo. Mam za dużą gębę, ale dobra. Wiesz, czego jestem ciekawa? Już mi się zsunął płatek. Ja jestem ciekawa, czy on działa dobrze z korektorem. Bo są takie kremy, nie? Że nakładasz i waży się.
Będzie ważył.
I ja nie wiem, czy on działa z korektorem. Wydaje się być okej.
Ale bez szału.
No, on jest rozświetlający.
Ja nie czuję, żeby on tak głęboko nawilżał. Po prostu czuję, że okej, nałożyłam krem i to tyle.
No. Okej. A powiedz mi, czy uważasz, że nastolatka będzie używała kremu pod oczy?
No, 24-letnia nastolatka na pewno.
No dobra. W skali od 1 do 10 jak oceniasz ten zestaw, skoro on kosztuje 99 zł, na promocji jest za 79?
5.
5, okej, czyli słabo go oceniasz. W płatku sobie jeszcze posiedzimy, nie?
Tak.
Bo tak ja trzymam 15 minut, a ty?
No 10-15.
Płatka? No dobra, lecimy z kolejnym zestawem. Mam tutaj coś drogiego, bo to kosztowało 175 zł.
Mogę otwierać?
Tak, influencery.
Ja lubię. Ja lubię to robić.
Ja też. O!
Niektórzy się wkurzają.
Ja też, moja czerwona flaga.
Dobra. Czekaj, bo ja okularów nie mam. Face mist, coś do psikania.
Mgiełka, krem do twarzy, ekspertka, mycie twarzy. Będziemy musiały umyć twarz.
O, to będzie tutaj bardzo ważny test, czy jest efekt ściągnięcia później.
No to wiedziałam, że jesteś świetną osobą. No dobra, ja mam już ogólnie opinię o tych kosmetykach, którą możecie zobaczyć na moich TikTokach, więc znam te kosmetyki, ale jestem ciekawa, co o nich powie Kitka. I ciekawa jestem, czy też Ci się spodobają albo nie.
To jest takie coś dla Sephora Kids, czyli takie dzieci, co kupują drogie kosmetyki, tylko trochę nie warte są tej ceny.
No, Florence, no.
Jak na razie. No bo ten płatek i ten krem pod oczy to trochę za wysoka cena moim zdaniem.
Okej, tak dla dzieci, dziecięce kosmetyki, ale nie jest źle, bo powiem Ci, że czasami jest tak z Florence, że coś jest strasznie drogie i jest bardzo źle. Zacznijmy od mycia twarzy. I co, ściągamy tego płatka?
No.
Sprawdzimy, czy nie mamy alergii pod spodem.
A mogę mieć?
Ja kiedyś miałam.
Nie, ja nie mam.
Jest okej. Szału nie ma, nie?
Ta skóra jest taka tępa w dotyku, no.
Tak? No szału nie ma, nie?
No jak takie tanie płatki.
Takie, no jakbym po prostu kupiła z Isany, nałożyła, to bym miała ten sam efekt.
Tak.
Ty zaczynasz.
Wiesz co, on chyba ma taki plasterek. Musisz otworzyć ten.
A no. Widać, że nie używałam, nie?
Dlatego właśnie jesteś świetną osobą, która powie taką swoją pierwszą opinię.
A tam, co się patrzysz tam?
Test smrodku by Kitka.
Tu coś czuję, ale jeszcze nie wiem co.
I powiem Ci, jako ekspert, że to jest jeden z pierwszych jej produktów, Millie Bobby Brown. Jeden z pierwszych, który był dostępny, jak zaczynałam 4 lata temu serię, to już było. Więc ja to używałam i zużyłam już parę takich opakowań. I on ma zapach starego Florence. Tak pachniało kiedyś stare Florence. I to jest zapach ogórka.
Tak.
Ja nie czuję tego ogórka, ale mi widzowie mówili, że to jest ogórek.
Ja czuję.
Ja nie czuję, że to był ogórek.
Ja czuję. Ja czuję. Jak powiedziałaś, to tak myślę, co to za zapach, coś mi przypomina. Ale jak powiedziałaś, że ogórek, to tak.
Ogórek. Tak. Warunki polowe.
Pienić się nie pieni.
Nie, nie pieni się. Powiem Ci też, że
Przeszkadza mi ten zapach ogórka trochę.
przeszkadza Ci.
No i czuję taki plastikowy zapach jeszcze, nie wiem dlaczego.
Mhm.
Ogórek z plastikiem.
Powiem Ci też, że on nie szczypie w oczy.
Sprawdzam. Nie szczypię, no.
To jest super, to jest najlepsze mycie twarzy, jakie miałam kiedykolwiek. Ja uważam osobiście, że jakbym miała córkę, a wiesz, jestem już w takim wieku, że już mogłabym mieć córkę i ona by miała 10 lat, to ja bym jej dała na przykład ten produkt, bo on jest taki, że nie szczypie, on za bardzo też nic nie robi, ale bym jej to dała na prezent, na wyjątkową okazję, a nie żebym jej ciągle to kupowała, bo to jest strasznie drogie.
To jest strasznie drogie.
Strasznie drogie, nie?
Uważam, że w niższej cenie można kupić dużo lepsze kosmetyki.
No. Załóżmy, że jesteś z bogatej rodziny, twoja mama jest bardzo bogata i ty jeździsz na przykład, nie wiem, konno, masz jakieś nietypowe hobby i chodzisz w markowych ciuchach, to takie dziecko też, ono inaczej patrzy na cenę niż jak ja jestem, wiesz, z takiej rodziny, że no nie było tyle pieniędzy, nie? Więc dla kogoś 100 zł za żel to nie jest bardzo dużo, nie?
Ale też oczekuję wtedy jakości. Można dać 100 zł za żel, ale kiedy jest taki jakiś naprawdę, żeby był drogi, tak?
No. A znasz taki żel? No i dobry?
Dobre i drogie są moim zdaniem kosmetyki Kiehl'sa.
Okej.
Ja bym dała. Daję za...
Okej, to ja za żel do twarzy to uważam, że tani jest git, bo to i tak się zmywa. Jest test ściągnięcia? Jak oceniasz? No ja nie czuję ściągnięcia, ale ja nie mam też, wiesz, takiej wymagającej twarzy jak ty.
Nie. Ja mam, ale nie mam uczucia ściągnięcia.
Nie masz uczucia ściągnięcia.
Nie.
No dobra, fajnie, wszystko żeśmy tu pomoczyły. Do widzenia. I teraz myślę, że po myciu twarzy czas na tonik, ale Millie Bobby Brown ma tonik i mgiełki. Wiesz, ile kosztuje tonik od Florence? Prawie stówę.
Z 90 chciałam powiedzieć.
Prawie stówę i jest w strasznym plastikowym, tandetnym opakowaniu, obrzydliwym. Mam go gdzieś tutaj w moich zapasach, a to jest mgiełka. I powiem Ci, użyj, a ja powiem Ci moją opinię eksperta. No, ja zdanie na temat tej mgiełki już mam.
Nie, no ja muszę... Czy ja wiem, czy to jest niezbędny produkt przy pielęgnacji?
No.
Taki... A, żeby sobie popsikać do TikToka.
Okej.
<laughs> Tak.
To ja Ci powiem, że moją ekspercką opinię teraz o tym. W ogóle uważam, że bardzo ma fajny atomizer. Zwróć uwagę, że on bardzo ładnie się rozpyla. Widzisz to? Że dobry ma atomizer. I jak jest puste opakowanie, to uważam, że można tu przelać coś swojego. I jest taki, uważam, że to jest taki bezpieczny produkt. W ogóle to kiedyś było bardzo tanie, jak na Florence, koło 5 tych, to polecałam to moim młodszym widzkom na pierwsze Florence. Wiedziałam, że moja widzka ma, nie wiem, 10 lat.
Mhm.
To polecałam to na pierwsze Florence i dalej uważam, że to jest spoko na pierwsze Florence, bo sobie nie zrobi tym krzywdy, nie?
To jest bezpieczny produkt.
Ale bezpieczny produkt, ale taki zbędny.
Zbędny, no.
No, czas na krem. No to tutaj po prostu Myślę, że Ty jesteś po prostu bardzo, bardzo wymagająca.
Bardzo tak. Szczególnie moja skóra teraz.
I to też jest jeden z pierwszych rzeczy Florence, pierwszych jej produktów. Jak ja zaczynałam testować, to już było na rynku. No i co? Czekam na opinię osoby z cerą trądzikową, bardzo wymagającą, bardzo suchą. I potem powiem Wam moje zdanie na temat tego produktu.
No ten zapach znowu taki ogórkowo-plastikowy.
Tego ogóreczka, nie? No.
Jest taki żelowy konsystencji, bardziej niż kremowy.
To nie jest też SPF, żeby było jasne, nie?
No, no.
W ogóle te kosmetyki mają też certyfikat PETA, są wegańskie, nie? Więc one są takie, wiesz, super vegan, certyfikowane, bla, bla, bla. Tego typu, to jest marka też, nie? Ten zapach, powiem Ci, nie wiem, czy się zestarzałam, ale zrobi się strasznie plastikowy, bardziej niż wcześniej.
Wkurza mnie. No tak! Ja chciałam ci powiedzieć, czy to są na pewno nowe opakowania, bo to pachnie już takim przesiąkniętym plastikiem.
Ta... No.
Wiem, czym mi to pachnie.
Mhm.
Ozdobami choinkowymi wyjętymi z szafy.
O kurde, ale dobre porównanie.
Ale nie?
Ozdoby choinkowe wyjęte z szafy. I wiesz, co jest najgorsze z Florence? Że te rzeczy są czasami tak zapachowe, że ten zapach cały czas czujesz. Ale jeżeli chodzi o ten krem, opinia moja eksperta po kilku latach używania, to nie jest mój pierwszy raz. On jest bardzo dobry pod makijaż, dobrze się na nim pracuje. On nie ma SPF-u, jest bardzo, bardzo lekki, ale jeżeli macie możliwość wzięcia próbki albo kupienia miniaturki z Douglasa, to ja bym Wam radziła właśnie najpierw to, zanim kupicie dużego, bo on jest jeszcze chyba w większym opakowaniu. Tutaj on jest w takiej wersji troszeczkę mniejszej i to testowaliśmy ten zestaw i on kosztował 175 zł. Moje zdanie, że ja uważam, że on jest ok, jak na pierwsze Florence. Dla osoby, która, wiesz, jest fanką, kocha Stranger Things, oglądała wszystkie filmy z Millie Bobby Brown i ta dziewczynka, ona i tak coś kupi z Florence, bo jest fanką, tylko chce kupić coś ok. To ja uważam, że to jest ok, że może to kupić.
Nie, no tak, na pierwszy zestaw też uważam, że jest ok, do umycia twarzy. Produkt jest w porządku, ta mgiełka taka bardziej gadżeciarska, ale no też spoko.
No.
I kremik, podoba mi się to, że zostawia taki glow na twarzy. On jest bardziej taki żelowy niż kremowy i faktycznie, tak jak mówisz, fajnie może się nadawać pod makijaż, bo tak się trochę nie, to skóra lepi.
Tak. Myślę, że tam nie ma też za dużo składników aktywnych, takich mocnych, więc myślę, że taka nastolatka jest ok. Przechodzimy do kolejnego zestawu. I przy okazji chciałabym Ci w ogóle opowiedzieć na spotkaniu, jak było z Millie Bobby Brown. Ja byłam na takim spotkaniu z nią fanowskim i to było tak, że ona stała i mogliśmy sobie z nią robić zdjęcie, ale ktoś inny brał telefon i brał nasz telefon i wiesz, kamera celował w nas i to było tak, że ona stała na przykład tak 2 sekundy, robione było to zdjęcie i następne i to było tak bardzo taśmowo. Mi było w ogóle trochę jej szkoda, bo ona, wiesz, między nami 10 lat różnicy, nie? I było mi jej tak szkoda, bo czułam, że ona się czuje niekomfortowo z tym i wiedziałam, że to pewnie nie był jej pomysł, nie? Nie wiem, czy ona była zmęczona czy coś, ale z niektórymi ma fajne zdjęcie, a z niektórymi ma takie, jakby się jej tam nie chciało być. Przechodzimy do kolejnego zestawu, który kosztuje 175 zł. I tutaj znowu mamy płatki pod oczy, których nie będziemy testować, no bo już przetestowałyśmy je w innym zestawie.
Uuu. Znowu mamy płat. Dobra, to najpierw ja mam mega suche usta, także lip oil.
Testujemy. Jestem też ciekawa, widzowie, czy wy jeszcze testujecie Florence, czy kupujecie Florence, bo kiedyś ja miałam pełno w DC live'ów dzieci z Florence.
Ciekawy wybór.
Jestem ciekawa, kto z was właśnie jeszcze kupuje Florence. Mi się czasami wydaje, że nikt, a potem wstawiam coś z Florence i mam mega zasięgi, ludzie komentują, więc wiem, że ktoś to jeszcze testuje. I chcę wiedzieć, czy wy to testujecie i co macie.
Konsystencja jest ciekawa.
No.
Glutek, taka żelowa. Zapach nie podoba mi się. Znowu czuję te dekoracje świąteczne.
Ej, ten ogórek znowu, nie?
Dobra, to wezmę tak z boku.
To ja wezmę z drugiego z boku.
Mega.
Weź więcej, co ty, ja ci nie żałuję, Kitka.
Nie no, myślałam, że tak więcej się weźmie.
Czekaj. Ej.
Nie podoba mi się ten zapach.
Pa, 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 pa. Taki jest. Pa, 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 pa.
Jak galaretka.
Jak slime. Ej, wziąłem za dużo.
Ale to jest taka maska tylko na noc, tak na przykład, nie na dzień, bo na dzień to...
No, już zobaczymy, tylko po prostu. Ja wzięłam jako maskę, nie? Tak dużo wzięłam. W ogóle chcę ci też powiedzieć, że z powodu testu właśnie Florence spotyka mnie bardzo dużo hejtu, bo jak ja coś testuję i mi się coś nie sprawdzi, to ja nie mówię na przykład, ale gówno, ale gówno, nie kupujcie tego, tylko ja mówię, słuchajcie, to mi się nie sprawdza, bo staram się merytorycznie, nie? A widzowie, niektórzy, nie wszyscy, odbierają to bardzo personalnie. Mam tak, że ja jestem głupia na przykład, nie? Że taki hejt, typowy hejt, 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 nie? Nie na przykład ktoś mi napisze, nie zgadzam się z tobą, testowałam i mi się sprawdziło, tylko ej, jesteś głupia, toksyczna i hejtujesz Mili. A ja właśnie chcę bardzo merytorycznie podejść do testowania tej marki, że naprawdę mam w głowie taką dziewczynkę, która zbiera kasę, odkłada i idzie i chce coś kupić. I chcę, żeby ona mogła u mnie zobaczyć rzetelną opinię i podjąć decyzję.
Mhm. No ale tacy zagorzali fani już tacy są, że oni idą w ogień.
Nie? No. Tak.
Opinia o masce?
Ja trochę sobie podtrzymać. Dobra, lecimy do maski peel offki. Zanim użyjesz, ja już powiem moją hejterską opinię. Uważam, że to jest mega nieporozumienie, że ona w ogóle wypuszcza takie produkty. To nic nie daje. To nie są na wągry, wiesz. To są takie wygładzające.
Mhm.
Ja miałam tak fioletową i złotą. Ta ma 3 lata. Kupiłam w 21 roku. Nawet mam zdjęcia, jak to kupowałam. To jest stare, jak kamień. Ja tego nie używam, mam to po prostu tak. I to były takie maski, one były w takich słoiczkach. Patrz, to do dziś tak pachnie. I ten zapach się nie zmienia, nie? Testujemy, tak? Uwaga, zapach. To jest ten zapach. To jest zapach tej fioletowej maski sprzed 4 lat. Jeju. O matko.
To mi się też kojarzy z taką maską peel off z glitter glitter, co są.
Tak.
Co wszyscy mówią, nie używajcie tego.
No, to właśnie my to używamy. Właśnie my to robimy.
<laughs> My to używamy, tylko to jest drogie.
Ale tak, ale ja bym tego bym mojej córce nie kupiła. Matko, co ja zrobiłam?
No nie, no mi się kojarzy to takie właśnie peel off z glitterem.
No.
Ta maska na ustach jest dziwna.
Jest dziwna. Dobra, ja jeszcze nałożę tutaj, bo Kitka nie chce, żeby tu nakładała, bo ma trądzik. W ogóle historia twojego trądziku jest na twoim kanale.
Tak, ono jest wszędzie.
I ja zapraszam Was do obejrzenia tego filmu. Ja go obejrzałam i to był mój pierwszy film, który u Ciebie obejrzałam. Jak mówiła, że właśnie masz z powodu gronkowca, ten pierwszy. Także ja Wam bardzo polecam ten film, bo Kitka jest przykładem osoby, która walczy z tym trądzikiem.
Ciągle, całe życie.
Walczy całe życie z tym trądzikiem i naprawdę ja trzymam kciuki. No i co? I musimy tak sobie zostać troszeczkę w tej masce, bo ona ma wyschnąć, a ona jeszcze nie chce wyschnąć.
Z 15 minut, także wracamy do Was.
Z 15 minut. Wrócimy do Was za 15 minut, bo ona musi tyle wyschnąć.
Wracamy do Was po 15-20 minutach i Kitka cały czas mi mówiła tak: Gabi, mi ciepło. Gabi, mi ciepło.
Mi bardzo czuję ciepło. No.
A ja widzę, że chyba mam czerwone. To co? Chwila prawdy?
No.
Zaczniemy od czoła. Ej, bo to nie jest peel off, widzisz, że to nie jest takie, że to zrywa wągry.
O nie. Kurde.
To są takie, patrz, takie fujka.
O.
O nie, to nie przyschło do końca.
Mam chyba troszkę zaczerwienione, minimalnie. Nie wiem, czy mi się wydaje. Zobacz, Gabi.
Nie widzę.
Troszeczkę.
Ej, ja chyba mam.
Ty masz.
Ja mam.
Ty masz bardzo.
O kurde.
Uczuliło cię.
Mówi, właśnie o tym mówiłam, właśnie o tym mówiłam.
Mega cię uczuliło.
Teraz napisać. Hejtujesz Millie! Hejtujesz Millie Bobby Brown!
Nie pluj, ej, ale ty masz po prostu inną reakcję alergiczną, bo ty jesteś czerwona, a mnie zaczęło grzać.
Patrz. No.
Mi też po prostu nie sprzyja, tylko mi zaczęło grzać.
Dobra. Ale to jest shit. Dobra, tego bym nie kupiła mojej córce.
Nie, absolutnie.
Dobra, to jest najgorszy zestaw. Najgorsze dziadostwo.
Jeszcze usta.
Usta git. Uważam, że git maska.
No nie wiem, a ją trzeba zdjąć chyba.
Że jest okej.
Częstuj się.
Częstuj się. A, tu może spróbuję wacikiem. Uważam, że jest git.
Tak? Zobacz u mnie.
Mhm. Że co? No nie.
No suche są.
A że suche?
Spierzchnięte.
Aha, nie, to u mnie git.
Weźmy pod uwagę to, że ja mam bardzo ogólnie suche teraz usta, no ale patrząc na to, że to jest maska, to oczekiwałam czegoś więcej jednak.
No to nie, no to powinno być... Zróbmy tier listę. Zacznijmy od najgorszej i chyba tu się zgadzamy obie, że to jest najgorszy zestaw z maską.
Tak.
Ten zestaw jest najgorszy i ten zestaw Wam odradzamy.
Mhm. Maska jak dla mnie nic nie zrobiła, pod oczy płatki to warte 3 zł i maska na czoło grzeje czoło bez sensu.
Nie. Przestrzegamy przed używaniem produktów peel off. Ja to zrobiłam do testów, ale zaznaczam, że nie polecam używać takich rzeczy, bo to jest nieporozumienie, że to w ogóle jest w sprzedaży.
W ogóle.
Środkowy zestaw, chyba też się zgodzisz ze mną, że to będzie ten z kremem pod oko i z tym, że on jest ok, jest poprawny i jest najtańszy.
Tak, no. Jest poprawny.
Jak ktoś chce prezent dla fanki Millie Bobby Brown i ma tylko stówkę, to jest git.
To jest spoko. Pierwsze miejsce.
Pierwsze miejsce to jest ten zestaw, macie tu wszystko, co trzeba. Najlepsze rzeczy z pielęgnacji Millie tego typu, chociaż no szczerze Millie w swoich rzeczach nie ma żadnych hiciorów pielęgnacyjnych takich, że wow. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli zostałeś do końca, zostaw komentarz o treści Florence. Subskrybera zostawcie.
Ty nie jesteś
Subskrybera, zostaw subskrybera!
nie jesteś taka YouTube'owa, żeby...
No to powiedz ty, no.
Zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał i do zobaczenia w następnym filmiku.
Ale to jest... Nie, to było nudne. To było nudne, lepiej by było...
Nie, to było takie typowe.
Nie, to było nudne, lepiej żeby...
Stół nam odjeżdża.
Zostaw subskrybera, albo zostaw lajka starej subskrybera. To jest szybciej.
No dobra, każdy ma swoje.
No.